Już w domu, kochani, właśnie przenieśliśmy rzeczy.
Bo byliśmy w Żabce po kole sobie.
I właśnie mieliśmy ochotę na kolę niedzielną i Darek wpadł, ale nie, kochani, odetnij końcówki. I po róże.
No właśnie patrzę sobie na wysokość.
Właśnie, ostatnio oglądam takiego Mr.
Dwie dyszki.
Ale będę musiała znaleźć, Mr. Gong się chyba...
Ej, słuchaj, no mów.
Poczekaj, mogę powiedzieć do końca?
No daj.
Chyba nazywa się Mr. Gong. I on pokazuje właśnie jak... Za mocno.
Nie, dobrze jest, nie martw.
Mr. Gong pokazuje, jak kwiaty tam, wiesz, robi.
A widziałem ostatnio chłopaka filmik nagrał, że bukiet za 30 zł.
No.
Nie wiem, jak mu się to udało kupić za 30 zł.
To trzeba ten końcówki.
Ale strasznie go hejtowali, że opadną te kwiaty, a dużo ludzi napisali, że widać, że można, że fajnie się wykazał i...
Zobacz, jak są brzydkie, trzeba zrywać, o.
No wiem, wiem.
No, że się postarał.
Ja uważam, że super, że kupił i że zrobił coś i pokazał, że ten... Widzę, że tak każdy zawsze wie lepiej i... Kurczę.
Zamiast się cieszy, że ktoś coś pokazał, nie?
No niech jak wie lepiej, no to niech sobie zrobi lepiej, no ale zawsze muszą drugą osobę zniszczyć, nie?
Ale że co, że kupił tani, że chciał pokazać, jak robić tani?
Że kupił za tanio, a fajnie pokazał, bardzo ładnie to zrobił.
A, że sam zrobił za 30 zł. Okej, rozumiem już teraz, może nie mogłam <laughs> zdania też.
Tak. Nie wiem, skąd on dostał te kwiaty za 30 zł. Chyba jeden, bo tam kilka rodzajów brał, nie?
Mhm. No to spoko.
No, a tutaj za 20.
Lubię, jak są cieniowane kwiaty. Podoba mi się to. W ogóle marzy mi się, żebyśmy...
To jest tak fajnie, ostatnio pokazywali, że tak fajnie otwierają te...
No wiem, tak te płatki. Marzy mi się, żebyśmy kiedyś mieli dziką różę, bo kocham dzikie róże.
Na działce. Możemy zasadzić w tym roku.
Gdzieś tam dalej może, nie wiem. W każdym, albo gdzieś wzdłuż płotu, nie mam pojęcia, ale moja mama zawsze mówi, że one są bardzo...
Gdzieś wzdłuż płotu. Ale w ogóle w tym roku będziemy strasznie dużo nasadzeń robili, wiesz?
No. Moja mama mówi, że one bardzo śmiecą, ale z drugiej strony nie wiem.
Ja tam oglądam u Marty i fajnie, fajnie ma to.
Martę?
Naprawdę ładnie to robi. Czy ja wiem, czy śmiecą? Wszystko śmieci.
Ja lubię dzikie róże, bardzo.
Drzewa mi też śmiecą.
Mi się kojarzą dzikie róże.
Tyle roboty, co trzeba sprzątać przy tych drzewach, to.
Mi się dzikie róże kojarzą z wakacjami, bo zawsze tam, gdzie jeździliśmy, rosły właśnie w tym ośrodku właśnie dzikie, dzikie róże, krzaki. Więc ja bym chciała bardzo mieć dzikie róże. One pięknie pachną i kwitną.
To posadźmy, co nam broni. Sad musimy
W sumie masz rację, kto nam broni. Mama. Mama powie, że nie wolno.
sad, no. A tam. Sad musimy posadzić, to na pewno w tym roku.
Tak, sad będzie.
Więc wydamy kupę kasy na ten sad.
W tym roku będą inwestycje, słuchajcie.
Ogrodowy.
Nie będziecie widzieć ich na nas, tylko wokół nas.
I oczyszczalnię wody. Oczyszczalnię wody będziemy musieli też jeszcze zrobić.
Tak, tak, coś jeszcze będziemy musieli zrobić, żeby było... Czy filtry jakieś, żeby lepsza była ta woda, bo jest trochę taka
Lepsza woda. Ludzie tęsknią za tobą we vlogach, ale Karolina chora, więc dlatego tak mniej we vlogach.
pomarańczowa. No, ja, słyszycie, jaki mam głos dziadowski? Ja się nie nadaję. Idę zaraz ogarnąć pokój, bo przez te parę dni nic nie robiłam.
O, i masz kwiatuszki teraz w tle. Za 4 dychy.
No i za 4 dychy masz róże.
Proszę.
I co? I dajesz te takie, jak one się nazywają?
Można dać spirytus, można dać wódkę.
A, wiesz co dają? Dają chloru trochę. Dają troszeczkę chloru i wtedy bardzo długo stoją róże.
Można dać chloru.
To też jest ciekawe.
Nie zawsze długo stoją te kwiaty, nie wiem dlaczego. Można wrzątkiem zaparzyć te końcówki.
Tak?
Wódkę sobie tylko parz.
Jakie
Dwie dyszki.
No.
Z Holandii przyleciało?
Pewnie tak, no bo skąd?
Nie. Importer Tomaszewski pan.
No ale pewnie skądś tam.
Pewnie przyleciało z Holandii.
Daj ten może, czy nie dajesz tego?
Mogę dać to.
No i słuchajcie, sąsiad powiedział, że widać, że jestem chora. Dzięki. No więc wiecie, muszę wszystko odwołać. Miałam we wtorek robić live'a właśnie, właśnie tak jak wam mówiłam, z kosmetologiem. Na szczęście u mnie wszyscy zdrowi, tylko ja. Taka o. Dobra, idę sobie ogarnąć pokój, bo przez te parę dni nic nie robiłam. A mam energię.
Patrz, jak się zużyły.
Czekaj, pokaż porównanie.
Płaskie, te puszyste.
Faktycznie widać.
Duża różnica, nie?
No właśnie Darek zamówił nowe. A gdzie zamówiłeś oryginalne, czy zamówiłeś?
A to prosto się wymienia. Na Allegro to.
Podkładki mopa są zamontowane.
To takie podkładki.
O, musisz ten, nitkę wyjąć.
Widzę właśnie.
Co chciałam powiedzieć? Na Allegro, ale takie z tej firmy, czy po prostu jakieś tam, które pasują?
Po prostu jakieś do modelu co pasują.
Do modelu pasujące.
No.
Trzeba wymieniać, no, ale na działce chyba też wymienialiśmy.
Teraz można włożyć tutaj.
Wodę chyba ostatnio ten.
Dzień dobry, my dzisiaj taki domowy vibe. Śniadanko. Wleciało. Praca przy komputerze, a na dole piesek strasznie szczeka. Chyba się niecierpliwi, tam jest po prostu młody piesek. Młody piesek i strasznie szczeka, Karo miała nagrywać.
Będę nagrywać. Tylko głos dalej nie wrócił mi do siebie, więc mówię jak taka.
Ale jest lepiej, w ogóle jaką celę masz ładną.
Ale jest lepiej. A.
Może ci się po chorobie tak poprawiła.
Nie, bo miałam laser czulowy przed chorobą. Chlebek twój pyszny. Zrobiłam z niego grzanki.
To ten, co upiekłem na działce?
Mhm.
Pięknie, muszę upiec dzisiaj cebulowy. W ogóle nie wiem, czy opowiadałem wam o tym przepisie. On jest ogólnie z cebulką prażoną. Ja nie miałem akurat cebulki prażonej. I dodałem surową i dodałem suszone pomidory. Wyszedł świetny, świetny. Smakuje trochę jak focaccia. W ogóle dawno focacci nie robiliśmy, teraz się robi coraz cieplej, więc pewnie zrobię.
Mhm.
Kto tu jest mały, mały zjadacz? Chlebków? No, chcesz pewnie jajo, co? Chcesz jajo? Teraz muszę łapę umyć przez ciebie. Ale cię za to bardzo kocham, bardzo kocham. I na stanie, moi drodzy, pojawił się też zestaw próbek, czyli 18 testerów próbek zapachów. Wszystkich 18, które mamy na stanie, znajdziecie właśnie w tym pudełku. Będziecie mogli to zakupić, powąchać, czy wam ten zapach się w ogóle podoba. Bo wiecie, po nazwie nie wszyscy mogą znaleźć ten, który akurat do nich trafia, więc taki zestaw próbek zdecydowanie ułatwi. Też możecie oczywiście woski kupić, co możecie sobie wykorzystać i od razu odpalić, ale taki zestaw na pewno ułatwi wam wybór idealnego dla was zapachu. Dziś mega dzień organizacyjny w sumie dla nas, bo Karolina miała sporo nagrań z racji tego, że wybieramy się na ferie gdzieś i musimy sobie wszystko do przodu zaplanować, a ja składałem filmy i planowałem nowe rzeczy do sklepu. Zaraz wam pokażę, co mamy na obiad, bo dzisiaj jemy z cateringu, ale całkiem fajnie wygląda, więc stwierdziłem, że wam pokażę. Zobaczcie, mam tutaj krewetki.
Dla Karoliny z makaronem, a dla mnie kaczka.
No, super wygląda.
Pięknie wygląda, naprawdę.
<laughs> Tak jest.
Z wikinga. I oczywiście woda.
No i oczywiście hasło stylizacja 15 zawsze działa.
A, że zniżkę masz nadal?
A teraz mam w tym momencie stylizację 20, więc możecie jeszcze spróbować, czy działa 20. Bo tutaj teraz właśnie czytam brief, bo będę nagrywała też na Instagram relację.
Okej. A jak się czujesz? Powiedz nam.
Oj, lepiej, powiem Wam, że już tak mi się dobrze gada. Myślę, że już jutro będzie ok zupełnie. Wczoraj jeszcze tak było pod wieczór, że już mi głos siadał. Dzisiaj jest niebo a ziemia, już mówię normalnie.
Jak ładnie wyglądasz w ogóle, ja taki w dresie dzisiaj.
Wydaje mi się. Dziękuję. Ja jestem dzisiaj taką księżniczką, bo nagrywałam dzisiaj stylówki. Później pokażemy, tak, później pokażemy Wam nasze nowe bobaski.
Torebki. Co to znaczy bobaski nowe?
Jak zjemy, to Wam pokażemy.
Ja się zastanawiałem, o co chodzi z tymi nowymi bobaskami.
Tak, bo my zawsze tak mówimy na bobaski, na nowe pędy.
Ale piękne są.
I dajcie znać, czy Wasze kwiaty też wypuszczają nowe na wiosnę. Nasze wszystkie zaczęły wypuszczać naraz.
Już chyba czują wiosnę.
I to tego samego dnia. Super. Już czują, już jest więcej światła, wiesz?
No.
To musi działać.
A nawet nie wiecie, moi drodzy, jak ja się zawsze cieszę, jak mam taki czysty blat.
Posprzątałeś rano, co?
Posprzątany w ogóle. Zmywarki powstawiane i po prostu czysta jest kuchnia. Dzień dobry pani. Pani tutaj.
Zaraz pani wstanie.
Co tam pani chce jeść? Robimy taką fajną miksturkę jelly. Tu rozpuściliśmy. A chyba musisz wymieszać. Czy to będzie przezroczyste?
No, taki może być.
No, oczko mu zrobisz fajnie. No, sobie dokładnie robisz.
I tu tak.
Ale możesz na oczko, bo tam wgłębienie było. Dobra, mamy też inne foremki. Teraz akurat robimy ośmiornicę.
Robimy zieloniczkę. To weźmy na przykład zielony. Może niebieski.
<laughs> Ale fajnie. Ale fajnie już jest. <laughs> Ja tu zrobiłem kaczka. A tutaj mamy ośmiornicę, która wygląda jak kaczka. Zobaczcie, ile fajnych ludków porobiliśmy. Mają kolejne zrobione. Czekam, aż się usztywnią.